Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w 13. niedzielę zwykłą. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże wszystkim.
Słuchamy dzisiaj i rozważamy Ewangelię według świętego Łukasza, 9 rozdział, wersety od 51 do 62. Posłuchajmy. Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Droga ku Jeruzalem Jezusa.
Więc to jest początek drugiej części Ewangelii Łukaszowej, prawda? Kiedy
Wyruszamy z północy na południe.
wyraźnie zabrzmiała po raz pierwszy jego decyzja, ujęta w bardzo mocnych słowach, ponieważ tłumacząc dosłownie oryginalny tekst, czytamy, że Jezus uczynił twardym swoje oblicze, aby udać się do Jeruzalem. Nie? Twardym oblicze to znaczy decyzja, żeby pójść pod wiatr, mimo przeciwności, poprzez trudności i prześladowania, prawda? Ze strony przywódców ludu wybranego. Wiadomo, co spotka Jezusa, prawda? Trudności również ze strony jego własnych uczniów. Za chwilę mamy przykład Jakub i Jan, którzy chcą po swojemu zaprowadzać Królestwo Boże na ziemi.
Przechodząc z Galilei, trzeba przejść przez Samarię, żeby dojść do Judei, gdzie jest Jerozolima i
Samarię do Jerozolimy. Samaria to jest taka kraina, w której od Z górą 600 lat żyje ludność mieszana, ponieważ po likwidacji Królestwa Północnego Izraelskiego przez Asyrię jeszcze w VIII wieku została tam uboga ludność izraelska, która wymieszała się z osadnikami mezopotamskimi, poganami.
Nasiedlonymi.
I religia Samarytan w zasadzie jest wiarą biblijną, wiarą w Boga Abrahama i Mojżesza, ale trochę przeinterpretowaną. Żydzi, czyli ci Izraelici, którzy wrócili z niewoli babilońskiej, odepchnęli swoich pobratymców Samarytan, którzy chcieli razem z nimi odbudować świątynię.
Wrócili z wygnania.
Doszło między nimi do bardzo poważnych zatargów, nawet przemocy, bo 170 chyba lat wcześniej Żydzi z Jerozolimy zburzyli im świątynię na górze Garizim. Od tej pory była otwarta wrogość, nienawiść między Samarytanami a Żydami.
Stąd pytanie Samarytanki, gdzie czcić Boga? Czy na górze Garizim, czy w Jerozolimie?
Jezus niesie Ewangelię wszystkim, i Samarytanom, i Żydom, a potem także aż po krańce ziemi zaniosł Ewangelię jego uczniowie. I to przejście przez Samarię miało być jakby przygotowaniem do tej powszechnej ewangelizacji wszystkich ludów i narodów. Nie? Jezus zostaje odepchnięty, nieprzyjęty, tak samo zresztą przez Samarytan, jak i później przez Żydów. No i tutaj dochodzi do głosu nieco inny sposób rozumienia misji mesjańskiej przez uczniów Jezusa. Oni chcą, tak jak Eliasz kiedyś wyciął w pień proroków Baala w Izraelu, tak teraz
Ale wypowiadają straszne przekleństwo. Niech ogień spadnie z nieba i pochłonie was.
nawiązanie do proroka Eliasza, który wzywa ognia Bożego nad ofiarą, którą złożył na górze Karmel wobec Izraelitów, a po chwili tam nastąpiło rzeczywiście fizyczne unicestwienie 450 proroków Baala.
50 proroków Baala.
Uczniowie sobie wyobrażają, że podobnie wrogowie Jezusa zostaną unicestwieni przez gniew Boży. Nie rozumieją jeszcze, że Jezus przyszedł przynieść inny ogień z nieba, ogień Bożego miłosierdzia. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię, ogień, który zapłonie na krzyżu, prawda? I zwycięży ludzki grzech, ludzką złość, ludzką niewiarę w inny sposób. Przez to, że Baranek Boży weźmie na siebie grzech świata.
W każdym razie taka <laughs> diaboliczna myśl. Niech was piekło pochłonie. Jezus gromi tego tego złego w ustach uczniów, mówiąc,
Ciekawa rzecz, taka gra słów wychodzi tutaj w polskim przekładzie. Uczniowie chcą sprowadzić grom z nieba na Samarytan, a Jezus gromi ich, prawda? To w nich jest coś, co wymaga, oni bardziej potrzebują nawrócenia niż tamci, krótko mówiąc.
w <laughs> każdym bądź razie znaleźli się w innym miasteczku, które ich prawdopodobnie przyjęło i mamy teraz bardzo ciekawą scenę. Idą
Potrójnego powołania, można by powiedzieć, w drodze.
w drodze. Ciekawe, że Jezus zwraca się do pierwszego, inaczej, do pierwszy i trzeci zwracają się do Jezusa, ten środkowy, ten drugi kandydat na ucznia, Jezus do niego się jakby pierwszy zwraca.
Kandydat na ucznia Jezusa.
Ciekawa rzecz. Najpierw ten pierwszy, który mówi: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz.
Jak gdyby nie rozumie, że nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Nie można powołać samego siebie na chrześcijanina. To zawsze Jezus woła nas pierwszy. Wybiera i powołuje.
Nie można być uczniem po prostu samemu z siebie. To ja słyszę tutaj świętego Piotra z Wieczernika, który mówi: Panie, pójdę za tobą, oddam,
Życie moje oddam za ciebie.
żebym nawet na śmierć miał iść, to się ciebie nie zaprę.
A Jezus mówi: spokojnie, Piotrze, jeszcze nie znasz sam siebie. Tutaj też Jezus, mówiąc jakby z innej beczki, przepraszam za kolokwializm, na jego piękną deklarację odpowiada przysłowiem o lisach i ptakach, które mają schronienie, chociaż są, wydawały się tak bezbronne w naturze.
I ten bardzo podobnie.
Natomiast Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł położyć. Uświadamia temu gorliwemu człowiekowi, że on nie zna ograniczeń, które w nim tkwią, prawda? Nie zna sam siebie, tak jak Piotr. Jest pełen pięknych wyobrażeń o swojej wierze, o swojej gotowości. Jeszcze nie zmierzył się z oporem wobec Bożej łaski, który w nim jest obecny.
Więc myślimy, że ten człowiek jednak nie wybrał Jezusa.
Prawdopodobnie to, co Jezus mu sugeruje, patrząc na niego,
Że kochasz wygodę.
on
Lubisz być zabezpieczony w swoim życiu.
Ustabilizowany na wszelki sposób, mieć wygodną pracę od rana do obiadu i po obiedzie może do wieczora, potem wracasz do swojego łóżka, do swojego domu. Tymczasem Jezus mówi, kto chce iść za mną, musi być gotów być tak jak ja. Ciągle w drodze, często prześladowany, opuszczony albo odrzucony przez swoich, tak jak Jezus.
Myśmy słyszeli,
Tak jak Paweł pięknie mówi, prawda? Prześladowany przez swoich i przez obcych, w drodze, często w głodzie, w zmęczeniu, w postach i modlitwach, na wodzie, na lądzie.
ale też słychać jakby głos rozmowy z Nikodemem Jezusa, kiedy Pan Jezus mówi, że chrześcijanin, uczeń Chrystusa to jest jak wiatr. Nie wie, skąd przychodzi, dokąd podąża. Tak jest z każdym, który się narodził z ducha. Prawdopodobnie on nie jest w stanie jakby słuchać ducha, iść według ducha. Dzisiejsze drugie czytanie.
Iść daleko, poza granice własnych wyobrażeń i planów.
Poddać się prowadzeniu.
I możemy tutaj popatrzeć dla odmiany, dla kontrastu na uczniów Jezusa, takich jak Piotr i Andrzej, którzy jednak zostawili dom i rodzinę, ustabilizowaną pracę, prawda, łódź i jezioro,
Podobnie celnik Mateusz zrobił.
poszli daleko, prawda, porzucając dobrze sobie znany sposób życia, poszli za Jezusem, nie wiedząc dokąd dotrą. I zobaczmy na Piotra, który dojdzie do Jerozolimy, potem trafi do Antiochii, jeszcze wcześniej do Cezarei Nadmorskiej, gdzie prawdopodobnie nigdy wcześniej nie był, bo to było miasto rzymskie. I tam głosił Korneliuszowi Ewangelię, potem Antiochia Syryjska, a potem Rzym, gdzie położył głowę, tak powiem, na krzyżu, tak jak mistrz. Nie wiedział, że dojdzie aż tak daleko, na Wzgórze Watykańskie, jako jego uczeń i świadek. Nie wyobrażał sobie, jak daleko go zaprowadzi Boża łaska.
Przejdźmy do tego drugiego. Jego powołuje Jezus. Mówi, pójdź za mną.
I to jest scena centralna w tych trzech, prawda, w tym potrójnym powołaniu, która nam wskazuje na prosty fakt, że to Jezus wybiera i powołuje i też nas uwalnia do miłości tak naprawdę, czyli do głoszenia Królestwa Bożego.
I okazuje się, że ten człowiek
Odpowiada bardzo pięknie, bardzo dyplomatycznie. Pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca.
pozwól mi.
Są rzeczy jakieś pierwsze u Niego, w Jego życiu.
Najpierw, nie tylko w sensie chronologicznym, ale także w sensie, powiedzielibyśmy, aksjologicznym, w sensie pierwszeństwa pewnych wartości, prawda? Pójdę za tobą, ale najpierw muszę załatwić sprawy spadkowe, krótko mówiąc. Rzecz w tym, że z tekstu nie wynika, że ojciec właśnie mu umarł i jest rodzina w żałobie, trzeba przygotować pogrzeb, co potrwałoby powiedzmy tydzień, wszystko razem.
Być może trzeba czekać ileś lat, nie wiadomo ile.
Prawdopodobnie ojciec żyje i ma się dobrze. Tymczasem on, wskazując na ten święty obowiązek, elementarny uczynek miłosierdzia, tak naprawdę w bardzo sprytny i dyplomatyczny sposób odsyła na święty nigdy, ad calendas graecas, pójście za Jezusem, głoszenie Królestwa Bożego.
Chce się wymigać.
Na to będę miał czas, jak załatwię sprawy spadkowe i pozałatwiam sprawy związane z moim zabezpieczeniem finansowym, tak naprawdę.
Więc widzimy taki motyw jak przy pierwszym, że
Priorytetem w moim życiu jest pieniądz po prostu. Muszę zabezpieczyć.
tymczasem odkrywaliśmy, że tym najważniejszym jest zdolność kroczenia za Duchem Świętym, czy bycia pociągniętym przez Ducha Świętego, Ducha Jezusa Chrystusa, że
I Duch Chrystusa tutaj mówi nam również, zostaw coś, co jest w porządku tego świata ważne, istotne, nie? A jednak zostaw troskę o pieniądze po to, by iść i głosić Królestwo Boże. Jezus przestawia mu te priorytety, odwraca je, nie? I mówi, ponad zabezpieczenie emerytury i tak dalej, nawet utrzymania dla rodziny, nawet w pewnym sensie, jest głoszenie Królestwa Bożego. Przypominają mi się moi znajomi, którzy pojechali z całą rodziną do Bułgarii czy na Ukrainę jako świeccy misjonarze, zostawiając pracę, zostawiając firmę, wydając się naprawdę na niepewny los. Nie wiadomo, czy będą mieli ciągłość, powiedzmy, tych składek emerytalnych nawet tam w innym kraju, chociaż to niby jest w przypadku Bułgarii Unia Europejska.
no tak, ale
Zostawiają to, ponieważ dla nich ważniejsze jest ewangelizacja.
popatrz, są rzeczy proste. Na przykład twoim obowiązkiem głoszenia Królestwa Bożego jest mówienie chociażby brewiarza, odmawiania modlitwy porannej, chociażby jutrzni. I teraz ile razy się przyłapuję na tym, że Panie, pozwól mi najpierw, bo mam załatwić jakiś telefon, mam załatwić jeszcze jakąś sprawę, właśnie ktoś przyszedł i nagle się okazuje, że już nie zaczynam mówić o godzinie 12 w południe, kiedy trzeba mówić modlitwę południową.
A gdzie veritas horarum, jak to mówili starożytni?
No więc to są rzeczy o wiele To, co mówisz, jest świętą prawdą, <laughs> ale mamy też rzeczy takie prozaiczne, codzienne.
Rozpoznajemy nasze nastawienie, do czego jest przywiązane nasze serce po takich prostych właśnie znakach, banalnych, drobnych rzeczach, wydawałoby się.
Panie, pozwól mi najpierw, muszę załatwić z tym i z tym i z tamtym. Nagle się okazuje, że nie mam czasu posiedzieć przed Panem. I ten trzeci.
I trzeci, który również bardzo ładnie deklaruje, te słowa każdego z tych ludzi brzmią bardzo pięknie.
To jest też jego inicjatywa.
Oni umieją dobrze powiedzieć, nazwać, prawda? Ale czasem się kończy na pięknych słowach, tak jak drzewo figowe, które ma piękne, rozłożyste liście, dużo słów, natomiast tych owoców, czyli czynów, niewiele między tymi liśćmi, prawda? Tutaj mamy też piękne słowa. Chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. No wiadomo, respekt dla rodziny jest rzeczą ważną, istotną, prawda? Tymczasem prawdopodobnie pod tymi słowami kryje się intencja następująca. Muszę skonsultować z rodziną, co oni mi powiedzą, czy wyrażą zgodę, ten klan, prawda?
Czyli ważniejszy jest afekt, jak i
W rodzinie siła, prawda? To jest ta wschodnia mentalność, która stawia na pierwszym miejscu, co powie rodzina, prawda? Tutaj trochę dochodzi do głosu. Czy mi pozwolą, prawda? Pójść za tobą, nie? Jezus mówi, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Ten człowiek tutaj mówi piękne słowa wobec Jezusa, ale tak naprawdę jest zależny nie od Boga, tylko właśnie od ludzi, którzy go otaczają, z którymi jest związany. Jego zabezpieczeniem będzie
czy w Królestwie Bożym, do Królestwa Bożego nie nadaje się ten, który afektywnie jest przyczepiony do różnych osób, które jakby mają decydujący głos w jego życiu, bardziej decydujący niż w sumie tak naprawdę głos Pana Jezusa.
i te trzy zabezpieczenia, czyli wygoda i stabilizacja życiowa, zabezpieczenie materialne, zabezpieczenie w postaci zdania innych ludzi, od których jestem zależny bardziej niż od Boga, sprawiają, że to ziarno rzucone przez Jezusa jest zagrożone tym, że ono uschnie i nie wyda żadnego owocu w życiu tych ludzi.
Pytamy się, dlaczego dzisiaj ludzie nie mogą pójść za Chrystusem, czy nie chcą pójść, nie są zdolni pójść za Chrystusem.
Nie mam czasu. Muszę zatroszczyć się o to, co dać dzieciom jeść. Mam pracę bardzo absorbującą, prawda?
Tego rodzaju słuszne, prawdziwe wytłumaczenia, nazwijmy, sprawiają, że może się tak zdarzyć, że człowiek w ogóle przestaje brać pod uwagę, że Jezus do czegoś mnie wzywa, do czegoś mnie zaprasza. Najpierw do relacji z sobą, a potem także do bycia Jego świadkiem.
Bardzo, bardzo pięknie dziś jakby podsumowuje święty Paweł z drugiego czytania, kiedy mówi: postępujcie według ducha, nie spełnicie pożądania ciała.
Nie?
Widzimy tutaj ogromną cielesność tych ludzi, którzy nie zdają sobie nawet z tego sprawy, jak ona jest ciężka, ta cielesność, obezwładniająca ich.
Cielesność w sensie naturalnego sposobu myślenia, w którym właściwie
Dokładnie.
Bóg w tej perspektywie życia takich ludzi jest praktycznie niewidoczny, nieobecny, zasłonięty całkowicie przez te sprawy podstawowe.
Łaska Boża się nie może wcisnąć w ich życie. Widzimy, że prawdopodobnie są bardzo religijni ci ludzie, jednak niezdolni, by pójść drogą wiary ucznia Chrystusa.
Uprzejmi, w naturalny sposób dobrzy, prawda? Trzeba dodać. Oni bardzo ładnie wypadają w rozmowie z Jezusem, a jednak są jak łódź uwiązana
Palikiem
do pala na brzegu, prawda?
przycumowani, niezdolni odpłynąć, wypłynąć na głębie.
Niezdolni wyruszyć.
Zapraszamy Was serdecznie do takiej osobistej, głębokiej medytacji, refleksji, jak bardzo jesteśmy może religijni, a mało zdolni, wprost bezwładni, żeby wypłynąć za Jezusem w kierunku Jeruzalem, w kierunku krzyża.
Ewangelia nas zaprasza, żebyśmy usłyszeli, co Jezus ma nam dzisiaj do powiedzenia i jak brzmi nasza odpowiedź. Taka spontaniczna, płynąca prosto z serca, nie filtrowana przez
Bo jest możliwe,
naszą troskę o to, jak wypadniemy w oczach Boga czy w oczach ludzi.
że nie dojdziemy do Jerozolimy, dokąd zmierza Jezus.
A wtedy,
Nie wejdziemy na nasz krzyż i niestety nie załapiemy się, przepraszam za kolokwializm, z Jezusem.
a to grozi fiaskiem pewnym, bardzo istotnym, życiowym.
Ksiądz Józef Maciąg.
Do usłyszenia i do zobaczenia.